Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Tutaj mamy nowy, nowy Amazony, nowe Amazony i Kenio trochę przybrudzony, bo tamte pole już y, zostało zrobione, ale to w poprzednim odcinku już mówiłem, że to kupiłem, jak yy, braliśmy, jak kosiliśmy, to tutaj mogliście to yy, zobaczyć. Ja też chyba tam mówiłem, że, że się kupiło taki oto sprzęt gitarowy. I będziemy tak sobie gruberować. Ciekawe co... A, co ile. Ciekawe, czy to jest okresowa orka co... co jakiś czas? Czy co trzy? Czyli to było... Co trzy to było kiedy? Było w siedemnastce czy nie? Nie pamiętam, ale gdzieś było, że co trzy. Czy po na przykład jak było ty po tych ziemniakach, po burakach, po kukurydzy, czy to takie, czy jakie? Trzeba będzie zobaczyć. No i szybko się robi. Bardzo fajnie to idzie. Cyku, myku, fyku. Brum. Cyk. Cyk. Ty helikopter słyszałem. Czy to coś, nie wiem. Dobra, nieważne, bo ja źle tu pojechałem od tego helikoptera. Ej, ja znowu zapomniałem o tym. Proszę państwa. O!
No właśnie. Pięknie. Tutaj wszystko działa. Mhm. Na razie jesteśmy na tym samym dniu, nic się nie przewija. Nigdzie nie idziemy. A, z tym ciągnikiem. Z ciągnikiem, z ciągnikiem. Nic nie było w komentarzach, więc nie wiem. Więc może się weźmie tego John Deere'a. Ale czy są ładowacze? Jest John Deere. A, widzisz? Ta. Dobra. Znowu helikopter. A bo tu jest jakieś, ja nie wiem, no bo to w ciągniku ja to. Koko, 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 eos. Bum, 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 bum. sto trzydzieści. Mój gitar osiem. A tu ten jest ten. Ile on ma? sto dwadzieścia, sto dwanaście, a sto dziewięć. A, dobre. No kiedy to wziąć? Może tak, na wiosnę go się kupi. Bo czy... No bo właśnie, wszystko się posprzedaje i się kupi. Tylko, no dobra, tak. Jeżeli tamten stoi, To nie będzie można... To cena jego spada chyba. Ale muszę załadować. Albo... Nie wiem. Albo nie będziemy ładować. Tylko z tych plonów to wystarczy chyba. Jak to będzie sto czterdzieści, to jakie my kosiarki weźmiemy? Kosiorki. Kosiarki. To są kosiarki. Cyk. Nie, no to nie ma tego. To nie ma G P S-ika. To nie można. Wiesz, co trzeba robić. Nie, można normalnie w sklepie sobie posiedzieć. To jest... To jest Pottinger. cztery metry, a może tak dać? O! Właśnie. To jest myśl. Pierdyknąć to. Naprzód i przecież samozbierająca. Tak. No i gitara. Tam to mamy kupiono. A to dwa na... Nie, to starczy. Na spokojnie. Cyk. W ogóle, bo ja nie wiem, za ile to się sprzedaje. Ale co to jest? Ach. Amazon. Aha, to co ja teraz siedzę. Oto. Okay. Te wahania cen to nie działają. Za bardzo. W grudniu. E, Jaja. trzy siedemset. W listopadzie? To jest trzy siedemset. Dobra, trzeba zapamiętać. A w ogóle to ho, ho, w maju. A to, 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 to. Co ja miałem z... A, miód. Miód niby w marcu. Dobra, dobra. Gdzieś można by było szklarnię pierdyknąć, ale... Ale wiem gdzie. Ale to może... Może nie tu. I na wiosnę. Tak. Żeby nie było wszystko naraz. Cyk. Cyk. O, jakbym nie siedział tyle, to już by było. Jest szybciej się robi, bo to ma cztery metry. piętnaście na godzinę. Ile mi w ogóle jest? Jest jedenaście. O, więc co? Zostawcie subskrypcję, łapki w górę oraz komentarz, więc do następnego. Cześć.